Witam, dzisiaj jest sobota 1 czerwca 2019 roku. I jako że jest sobota, ładna pogoda, cieplutko, a nawet gorąco. Ostatnio też bardzo dużo popadało. No i już z mojego doświadczenia i z ostatnich dni wiem, że już się pokazały pierwsze maślaczki ziarniste. Więc dzisiaj również postanowiłem się wybrać na maślaczki ziarniste, ale i nie tylko, ogólnie na grzyby. Oczywiście jako pierwsza miejscówka to maślaczki ziarniste. Później wybierzemy się na inne miejscówki, no i jak coś znajdę, to oczywiście się zobaczymy, a jak nic nie znajdę, no to raczej nie. Ale trzymam kciuki, że coś się uda znaleźć dzisiaj, oprócz maślaczków ziarnistych. Nie wiem, czy to słyszycie. Teraz będę chwilę cicho. Nie wiem, czy to słyszycie tam z daleka, ale właśnie wycinają ten lasek maślaczkowy, ten mój kochany lasek, w którym zbieram maślaczki od chyba 5 lat. Więc mi jest bardzo z tego powodu smutno. No i dlatego dzisiaj się też postanowiłem wybrać, bo być może są to ostatnie maślaczki ziarniste w tym lasku. Oczywiście nie wiem, czy wycinają cały ten las, czy fragment, czy po prostu jakiś, czy akurat czy w sensie, że przerzedzają ten lasek, nie wiem, nic nie wiem, ale po prostu słyszę tam z tyłu kopary, jakieś inne takie, wiecie, ciężkie maszyny. No i to dobrego raczej nie wróży, ale dobra, przejdźmy do maślaczków. Zobaczcie, od razu na wstępie udało się znaleźć takie ładne, śliczne, naprawdę śliczne maślaczki. Mimo że są pierwsze w tym roku, że to są te pierwsze, są naprawdę bardzo ładne. Tutaj mamy drugiego małego. Tego to zostawię, bo on jest malutki jeszcze. On sobie zdąży podrosnąć. Tutaj mamy następnego, też twardziutki, ładniutki. Powinien być zdrowy. Tak się prezentuje ładnie. Zobaczcie. Śliczny, zdrowy powinien być. Oczywiście tutaj zasypujemy wszystko. I teraz pójdziemy jeszcze tam są, zobaczcie, następne. Chyba je widzicie. Tylko ostrości, o dobra. Tak więc tego zostawiamy. Idziemy tutaj kawałeczek dalej. Zobaczcie, tutaj są następne trzy. Więc no naprawdę maślaczki się ruszyły i to bardzo. Wczoraj ogólnie przeszła ulewa, więc one są takie śliskie dzisiaj.
I dlatego właśnie ja bardzo lubię zbierać maślaczki, jak są takie śliskie. No bo są wtedy rzadko robaczywe, a jeżeli już to mało robaczywe. No i są ładne, bo się tak ładnie błyszczą. Zobaczcie, spróbuję wam tutaj zrobić fajne ujęcie z tych maślaczków. Zobaczcie, jakie śliczne. Maślaczki ziarniste. O, jakie ładne. Zobaczcie, jakie śliczne. Naprawdę cudne. Zbieramy je. Jeden, drugi i trzeci. Mocno siedzą, ale je ładnie wykręcamy. Tutaj to wszystko zasypujemy. I mamy, zobaczcie, trzy naprawdę prześliczne maślaczki. Dzisiaj jestem w bardzo dobrym humorze. Zobaczcie, tam zauważyłem, że są kolejne. Spróbujemy się do nich dostać, bo one są pod gałęziami. Więc nie będzie to zadanie łatwe, ale spróbujemy je stąd wydostać. Zobaczcie, tak prześwitują. Gdzie tu jest jeden. Taki ładny. Nie zrobię wam zbliżenia, bo naprawdę uwierzcie mi, że tutaj jest ciężko, pełno gałęzi i trawy. I bardzo ciężko by mi tutaj było, więc musicie mi to wybaczyć. Mamy jednego. I tutaj widzę chyba dwa, tak. Tutaj są ładne dwa maślaczki. Tak więc je zbieramy. Jeden i drugi. Wszystko tutaj przykrywamy. Jeszcze się tutaj rozejrzymy. O, i zobaczcie, kolejne trzy. Tak więc z pierwszego miejsca mamy 7 chyba. Tak wyglądają, oto. Takie ładne, idealne do zbioru. I chyba to będą wszystkie, już więcej chyba tutaj nie widzę. Ewentualnie sprawdzę tutaj. Po tej stronie, po tej części drzewka, ale chyba tutaj też ich już nie ma. Czyli z tego miejsca to będzie na tyle. Tak więc ja idę na kolejne miejsce. Zobaczcie, znalazłem kolejne maślaczki ziarniste. One są tutaj trochę wysuszone, bo jest tutaj takie miejsce suche, ale mogą być.
Takie zobaczcie, dwa. Suche, ale coś tam się z nich zrobi. Zobaczcie. Mamy kolejne kilka sztuk. Tak wam jako ciekawostkę dodam, że to są te maślaczki, które kilka dni temu przykrywaliśmy. To było w zeszłym odcinku. Pamiętacie, one były takie malutkie, one dosłownie takie były. No i ja je zostawiłem, przykryłem je trochę. No i takie ładne teraz urosły. To było we wtorek, dzisiaj mamy sobotę, więc to było kilka dni temu. No i zobaczcie, naprawdę ładne urosły. Bierzemy sobie śliczne maślaczki, ziarniste, zobaczcie jakie czyściutkie, ładne. Bez trawy na kapeluszach. Tego też sobie weźmiemy. Ogólnie w lesie znowu jest mokro, z czego bardzo się cieszę, bo był już taki moment, że było sucho, ale teraz się wczoraj właśnie przyszła ulewa. No i w lesie znowu się zrobiło mokro. No i to wróży dobrze, bo teraz zapowiadałem właśnie, że ma być gorąco, że upały i jednocześnie mają być popołudniowe burze, więc no ciepło i burze, w sensie deszcze, to jest bardzo dobra prognoza na maślaczki i ogólnie na inne grzyby. Te dwa duże w końcu zostawiłem, bo jednak były robaczywe. Idziemy sobie trochę dalej, bo tutaj już widzę kolejne maślaczki i to takie naprawdę ładne. Je też już widziałem kilka dni temu na poprzednim wypadzie i też je zostawiłem. To był między innymi ten i ten. Ten tak słabo urósł, a ten jest ładny naprawdę. Tego sobie bierzemy. Tego zostawimy. Odkładamy sobie. Tutaj zobaczcie, kawałeczek dalej mamy takie no naprawdę śliczne maślaczki. Błyszczące, czyściutkie, malutkie. Takie są idealne, takie uwielbiam zbierać. Zobaczcie. Zobaczcie, jak się ładnie błyszczą. Naprawdę śliczne. Zobaczcie, czyściutkie, świeżutkie. Takie ładne łezki puszczają. Zobaczcie, tutaj obok mamy drugiego.
Zobaczcie, też łezki puszcza. I tutaj mamy następnego, kawałek dalej. Ten też łezki puszcza, trochę mniej. Zobaczcie, trzy takie ładne maślaczki. Tutaj sobie je do koszyczka odkładamy. Tutaj jeszcze gdzieś chyba widziałem. Czekajcie chwilę. Zobaczcie, jest następny. Zobaczcie, jaki też śliczny. Zobaczcie. Śliczny maślaczek. Trochę go obczyścimy. I takie to mogą być. Zobaczcie, dzisiaj fajne, wszyściutkie, takie młodziutkie. Idealne. Tak więc ja idę szukać dalej. Zobaczcie, mamy kolejnego ślicznego maślaczka. Również ziarnisty, bo to jest póki co miejsce na ziarniste maślaczki. A zobaczymy, może będą jakieś inne maślaczki. Tutaj zobaczcie, obok udało się znaleźć również coś nieco starszego. Również maślaczki i również ziarniste, ale ładne, śliczne. Tak więc bierzemy. Te są naprawdę śliczne. Tutaj nie wiem, ile ich rośnie, ale sobie je bierzemy. Ciężko. Spróbujemy jakoś wydobyć. O, zobaczcie. Śliczne maślaczki. Te są już duże. Te są już naprawdę duże. Ładne. Tak więc też je tutaj bierzemy do koszyczka. Tak więc no naprawdę zbiór już jest ładny. Tego już zostawię, bo tutaj już widać, że jest robaczywy. Zobaczcie. Widać, że jest robaczywy. Ale tutaj zobaczcie, co nam wystaje z igliwia. Zobaczcie, jakie nam tutaj piękności wystają z igliwia. Zobaczcie, jakie piękności. O, jakie ładne. Jeden, drugi. Czy będzie trzeci? Oczywiście. Oczywiście, że będzie trzeci.
Tutaj jest piękny trzeci. Trzeciego też bierzemy. Ładnie tutaj zasypujemy. I zobaczcie, kolejne trzy maślaczki. Tylko że te są naprawdę świeżutkie. Je sobie też oczywiście umieszczamy do kobiałki. Jeden z widzów mi coś tam pisał, się śmiał, że mówię kobiałkę, ale ja tak mówię od zawsze. I w sumie nie wiem, jak to inaczej się nazywa, ale ja mówię na to kobiałka po prostu. Zobaczcie, tutaj mamy kolejne maślaczki, ten jest zjedzony. Tutaj zobaczcie ten. Ale obok mamy również takie ładne piękności. Też je sobie weźmiemy. O. Tutaj mamy drugą piękność. Takiego malutkiego, ładnego maślaczka. Czy mamy kolejne dwa. Tam z tyłu jeszcze widzę. Zobaczcie. Kolejna piękność. I tutaj jeszcze jest, ale bez przesady. Takich to nie będę zbierał. Tego sobie tutaj możemy jedynie co przykryć. I zbierzemy go sobie za kilka dni, jak tutaj znowu przyjdę. Jeszcze sobie tak spojrzymy szybciutko, czy nic nie zostało. Chyba nic. A jak zostało, to trudno. Nic się złego nie stanie. Zobaczcie, o tym właśnie mówię. Smutno mi, wiecie? Naprawdę smutno się robi, bo tutaj kiedyś był taki piękny lasek. I zobaczcie, jest tutaj pas wycięty. Tam dalej coś jest rozkopywane. A tam przed chwilą zbierałem te maślaczki. Więc to naprawdę, naprawdę jest mi smutno. No zobaczymy, czy całego nie wytną. Mam nadzieję, że nie. Że chociaż trochę zostawią. A ja idę szukać dalej. Smutno mi, ale jak widzę takie piękne piękności, to od razu mi się lepiej robi. Naprawdę. Zobaczcie, piękny. Piękne piękności. Zobaczcie, śliczny. Tutaj kawałek dalej mamy kolejne piękności, oczywiście maślaczki ziarniste.
Zobaczcie, śliczne, śliczne. Tutaj zobaczcie, ślimaczki przegryzły, to weźmiemy sobie na dwie części, kapelusz i nogę. Ślimaczki zostawiamy. Zobaczcie, kawałek dalej mamy kolejne piękności. Takie. Tego największego sobie weźmiemy. Tutaj te dwa sobie weźmiemy i je przykryjemy delikatnie. Dalej idziemy. Mamy kolejne piękności. Zobaczcie, ten jest jaki ładny. On ma długą nóżkę. Zobaczcie, jaka długa noga. Ale naprawdę jest ładny. Jak wszystkie dzisiaj maślaczki. Tutaj mamy kolejnego. Bierzemy sobie, bo jest oczywiście ładny. Tutaj obok mamy jeszcze jednego. Też go sobie oczywiście bierzemy. Mamy tyle już z jednego miejsca. I tutaj obok mamy taką piękność. Ale tego chyba sobie zostawimy. Niech sobie rośnie. Też go możemy przykryć delikatnie. I idziemy szukać dalej.